Dzień dobry, witam panią serdecznie w moim studiu rysunku. Doskonale, jest pani moją pierwszą klientką, zapraszam. Proszę się nie martwić, prowadzę już tę działalność od... Niechaj tylko spojrzę na zegarek. Od 25 minut. Tak, ale mam tutaj przygotowany cały rysowniczy sprzęt, jaki znalazłem w szkolnym sklepiku. Zatem mam nadzieję, że wyjdzie nam to naprawdę fantastycznie. Dobrze. W takim wypadku proszę jakoś tutaj zapozować dla mnie. Bardziej odważnie. Dobrze. Ja już tutaj chwycę za mój blok rysunkowy. Gładki. Gładki jak pani. Piękna skóra. Będzie się panią bardzo łatwo rysować, bo ma pani taką naprawdę delikatną, dziecięcą skórę. To nie jest problem, jeśli panią dotykam. Jest to problem. Przepraszam, nie mogę się powstrzymać. Po prostu muszę dotknąć rzeczy bądź osoby, którą rysuję, żeby poczuć fakturę, poczuć kształty. Tak, doskonale. Więc dotykanie pani jest naturalną częścią procesu twórczego. Muszę panią poczuć, muszę się z panią jakby scalić, żeby móc panią idealnie oddać na papierze. Chwycę teraz za stary ołówek HB, którym rysowałem szylaczki w przedszkolu. I jedna z moich prac, jeden z moich portretów się pochwalę. To jest moja mama. Chyba widać podobieństwo. Mam nadzieję, że się pani podoba. Doskonale. O, tutaj kolejna praca. To jest moja siostra. Uważam, że to już wyszło bardziej realistycznie, tak. Poprzednia praca jest w nurcie fotorealistycznym, zaś ta w nurcie hiperrealistycznym, ale wydaje mi się, że taki laik jak pani nie rozróżnia tych terminów. Dobrze. Tutaj jest moja ciotka. Szybki szkic. Już trochę taki bardziej niedbały, mniej dokładny w porównaniu do reszty, tak. Dobrze. Okej. W takim wypadku zaczynam.
Okej, wpierw zaczniemy od rysów twarzy. Jak mówiłem, pani wygląda naprawdę gładko. Niech pani pozwoli, że jeszcze panią podotykam, bo się nie mogę nadziwić. Po prostu alabastrowa skóra. Dobrze, zaczniemy od linii pomocniczych. Wspomogę się również linijeczką, ekiereczką i kątomierzem i cyrklem, żeby dokładnie wszystkie kształty odwzorować. Mówi się, że prawdziwy artysta nie rysuje od linijki, ani od ekierki, ani od innego gówna, ale artyści wiedzą też, że zasady są po to, aby je łamać. A ja łamię wszystkie zasady. Dobra, może nie będę łamać linijki. Okej. Taki wstępny szkic. Dobrze. Ma pani takie duże oczy, piła coś pani, jest pani pijana. W moim studium trzeba być trzeźwym, trzeźwym. Dobrze. Trzeźwych modelek nie przyjmujemy. Dobrze. Dobrze. Ma pani też takie gęste włosy. Trzeba je uchwycić na rysunku. Też widzę, że ma pani włosy w nosie, też pani wychodzą, to też to uwzględnimy. Odstające uszy, jak u słonia. Gęste, karynowate brwi. Też trzeba to uchwycić. Malowała pani henną? Henną. Chyba pani całą zużyła. O, cóż to był za dźwięk? Chyba dostałem maila. Ponieważ ostatnio konkuruję w plebiscycie na najlepszego artystę i mam nadzieję, że to właśnie mnie nominowali do tego tytułu. Ale jestem ciekaw, co tam się dzieje z tym komputerem. O chuj chodzi. Nie mam pojęcia. Ale mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. To jest nowy komputer. Okej. Uchwycimy też pani szyję, ramiona. Dekolcik. Fantastycznie. Okej, mamy już wstępny szkic. Uważam, że podobieństwo zostało oddane w 100, w 200% nawet, naprawdę. A teraz przejdziemy do kolorowania. To znaczy do cieniowania, tak to się nazywa poprawnie. Do nakładania światło cienia, żeby uzyskać efekt 3D, efekt bryły, żeby nie była pani płaska, tylko wydatna.
Dobrze. Myślę, żeby użyć profesjonalnych, fachowych, niezwykle drogich pasteli olejnych z firmy niezwykle znanej i szczytnej i sławetnej Barbie. Myślę, że te pastele idealnie się nadadzą do tego, żeby uchwycić pani plastikowość, bo pani wygląda jak taki karynowaty plastik. Sztuczna. Więc myślę, że takie pastele olejne z Barbie, nietoksyczne, idealnie się nadadzą. Dobrze. Pastele olejne to już jest wyższa, wyższa szkoła jazdy. One nie są jak pastele suche. Nie da się ich fajnie rozmazać. Zatem jest to naprawdę narzędzie używane tylko i wyłącznie przez profesjonalistów. Okej. Troszkę mi spadają i sypią mi się te pastele. To są wiekowe pastele. Przekazywane z dziada, pradziada. Okej. Myślę, jaki odcień użyć do pani skóry. Taki. A może kolor taki. Pani ma taką trochę taką pomarańczową skórę, to myślę, że ona się nada idealnie. Dobrze, gładko, oleiście. Pastela rozprowadza się po powierzchni kartki. Doskonale. Teraz ma pani takie niebieskie oczęta. To użyjemy niebieskiej pasteli. Oczywiście czerwone usta. Pani się wymalowała jak klaun. Dobrze. I teraz brązowe loki. Brązowe, brązowe. Mamy kolor brązowy, czy nie mamy? Nie mamy. To zrobimy czarne. I przy okazji te czarne brwi henną też zrobimy grube, bardzo grube. Okej. Już kończymy, już kończymy. Okej. Loki, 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 loki. Perfekto. Uff. Dzieło artysty zostało właśnie zwieńczone. Perfekcyjnie.
Widzę, że pani się przeraziła. To jest takie uczucie, jakby się pani w lustrze przyjrzała. Ale proszę spojrzeć, to nie jest lustro, to jest kartka papieru. To jest po prostu już nawet nie hiperrealistyczne, a hiper, giga, mega, super, duper, turbo, kurwa, realistyczne, naprawdę. To już jest taki poziom realizmu, że po prostu skala została wyrąbana w kosmos. Po prostu tak. Mhm. Tak. Proszę pani, to są bardzo profesjonalne pastele Barbie, więc proszę się nie dziwić, że efekt jest tak doskonały. Okej. Jak się pani podoba? Nie podoba się pani, no, ale przykro mi. Tak pani wygląda. Podoba się, nie podoba się, ale no. Ja uchwyciłem po prostu to, jak pani wygląda. No mi też się nie podoba, jak pani wygląda. No ale tak pani wygląda. Dobra, proszę japeczkę swoją zawrzeć. Dokładnie. Ja już odrywam kartkę z bloku. Mogę pani nawet zwinąć, żeby pani mogła do torebusi wsadzić. Proszę bardzo. Gotowy portret, proszę, dla pani. I proszę teraz stóweczkę, stóweczkę proszę. Money, money, money. Hajs. Dziękuję. Mam nadzieję, że nas pani jeszcze kiedykolwiek odwiedzi. Proszę na mnie nie psioczyć, proszę pani. Ja wykonałem swoją pracę należycie. A teraz proszę opuścić moje studio rysunku, jeśli ma pani mówić takie rzeczy. Nie wiem, czy pani jest pijana, czy co. Do widzenia. Żegnam. Bye.